Mam przy sobie wiele oświadczeń nauczycieli. Odczytam tylko swoje, skromne, ale dla mnie bardzo ważne, bo gdy tylko dowiedziałam się, że pan Czarnek ma zostać ministrem edukacji i nauki, była to dla mnie tragedia i wręcz, no nie można o niczym innym myśleć. To dzisiaj jest święto edukacji, nauczycieli, ale jak tu dzisiaj świętować? Bardzo lubiłam kontakt z uczniami, był dla mnie radością, ale i wyzwaniem. Wielu ministrów edukacji przewinęło się w moim szkolnym życiu. Jedni byli lepsi, drudzy gorsi, ale to, co teraz czeka szkołę, a więc i uczniów, i nauczycieli, a także rodziców, jest czarną, przerażającą perspektywą. Pani Zalewska na zlecenie polityczne rozbiła w pył wieloletnią pracę i osiągnięcia gimnazjum, osiągnięcia międzynarodowe. A jedynym celem było wprowadzenie nowych podstaw programowych, a i to nie, bo tam były tylko poprzestawiane, i zmiana systemu. Znamienne, że ukrywano nazwiska autorów nowych programów. Teraz ministrem edukacji ma zostać człowiek, który opowiada się za karami cielesnymi, który w XXI wieku wyznaje średniowieczny ideał kobiety, który swoimi wypowiedziami sieje nienawiść wobec ludzi inaczej wierzących, inaczej kochających i wobec tych, którzy szukają schronienia, uciekając ze swoich krajów przed wojną i głodem. Wzorem dla młodych ludzi ma być ktoś, kto ramię w ramię z nacjonalistami wykrzykuje antysemickie hasła? Jestem przerażona, że szkołę czekają naciski, aby kształtować młode pokolenie na podobieństwo takiego szaleńca, partyjniaka, aparatczyka. On ma jedynym jego atutem, argumentem jest legitymacja partyjna. Całą moją nadzieję pokładam dzisiaj w postawie nauczycieli, którzy będą uczyć tego wszystkiego, co jest zaprzeczeniem ideałów pana Czarnka. Będą edukować na miarę wyzwań XXI wieku, stawiając na kreatywność uczniów, będą wychowywać w duchu tolerancji i szacunku wobec drugiego człowieka, będą ostoją w kształtowaniu otwartości i w poszukiwaniu prawdy. Panie Czarnek, nie życzę sobie, aby pan decydował, jak kształtować młode pokolenie, w tym moje wnuczki. Niech się pan wycofa. Ale jeśli ten rząd, który niszczy wszystko, co dobre, mianuje pana ministrem edukacji, to jestem pewna, że nauczyciele w przeciwieństwie do pana będą kierować się przyzwoitością, odpowiedzialnością i nie uda się panu kościelno-narodowa indoktrynacja szkoły. Drodzy nauczyciele, Przetrwacie te ciężkie dla edukacji lata z podniesionym czołem, a młodych ludzi będziecie czynić mądrymi i przyzwoitymi. Tego wam, sobie i uczniom życzę z całego serca. Nie dla Czarnka, nie dla zacofania i nienawiści w szkole.